Czy wiecie, co się odwaliło? Szkoła ukradła uczennicy nagrodę. <laughs> Siema kochani, ja jestem El Audiologos, a to, moi drodzy, kolejny odcinek Idiotyzmu <laughs> Szkoły. <laughs> Pospadacie z krzeseł, kochani. Słuchajcie, miejscowość Zalesie w województwie wielkopolskim. Urosło do rangi, moi drodzy, faktycznie wielkiej afery. Jedna z uczennic wygrała w wojewódzkim konkursie hulajnogę. Kiedy pół roku później nagroda do laureatki wciąż nie dotarła, zgłosił to jeden z nauczycieli. Sprawą zajęła się prokuratura, która zarzuty postawiła zgłaszającemu.
What?
Ogarniacie motyw? Posądziła go o stalking. Moi drodzy, to jest autentycznie idiotyzm, o którym zapewne nie będziecie słyszeć. Słuchajcie tego. Yy... Ja wam to ładnie przeczytam. Początkiem tej historii jest cykliczny konkurs dla uczniów szkół podstawowych promujący zdrowy tryb życia. Wojewódzka Stacja Sanitarno-Epidemiologiczna w Poznaniu zaprosiła uczniów piątych klas do wzięcia udziału w konkursie Palić, nie palić. Oto jest pytanie. No tutaj wiecie, kochani, że akurat ja tą fajkę przestawię. Mówię wam szczerze, żebyście nie palili i po prostu sobie życia nie zmarnowali, nie? Trzecie miejsce w wojewódzkim konkursie zajęła uczennica małej wiejskiej podstawówki w Wielkopolskim Zalesiu pod Złotowem, gdzie wszystkich uczniów jest łącznie tylu, co w dużej klasie. Czyli, moi drodzy, no powiedzmy trzydzieści sześć uczniów jest w całej szkole. No, kosmos, nie? Nauczyciel zapytał się uczennicy, jak tam się jeździ na hulajnodze. <laughs> Uczennica odpowiedziała, ale ja nie dostałam hulajnogi, ja dostałam tylko słuchawki. No i tutaj, moi drodzy, tak naprawdę wychodzi największy idiotyzm. Nauczyciel zgłosił przywłaszczenie, zgłosił sprawę tak naprawdę, że ktoś przywłaszczył sobie nagrodę yy, uczennicy, tak? I zgłosił, kochani, tą sprawę na policję.
Taka sytuacja, nie?
Jego zdaniem szkoła zataiła przed dziewczynką fakt wygrania hulajnogi i ukryła przed nią <laughs> nagrodę. Co za idiotyzm. I wy, moi drodzy, i teraz patrz, i dorośli, moi drodzy, uważają, że, szkoły, że w szkołach jest wszystko dobrze, nic się nie dzieje i szkoły na pewno nie zatajają żadnych spraw, nie? Lecimy dalej. Z zawiadomienia tego mężczyzny zarejestrowana została sprawa dotycząca przywłaszczenia hulajnogi i podrobienia podpisu na pokwitowaniu odbioru. Czyli nie dość, moi drodzy, że zarąbali jej hulajnogę, to jeszcze oszukali, włożyli, moi drodzy, fałszywy podpis odbioru tej hulajnogi i gdzieś ją schowali, nie? Mówi yy, Łukasz Wawrzyniak z prokuratury okręgowej w Poznaniu. Później nauczyciel opowiadał, że uczennica tak naprawdę nie była autorką nagrodzonej pracy. Zdjęcia swoim aparatem miała wykonać nauczycielka, która potem podpisała pracę nazwiskiem dziecka.
Ja to, moi drodzy, przeczytam wam jeszcze raz, no bo ja nawet tego nie rozumiem. Później nauczyciel opowiadał, że uczennica tak naprawdę nie była autorką nagradzanej pracy. Zdjęcie swoim aparatem miała wykonać nauczycielka, która potem podpisała pracę nazwiskiem dziecka. Zrobiłam to sama, tylko że z papieru, a pani Paulina później zrobiła po mnie, tłumaczy uczennica. Wyczekiwana nagroda, nieważne czy ma akumulator, czy nogą się odepchnie. Hulajnoga trafiła w końcu oczywiście w ręce laureatki. Pół roku <laughs> po ogłoszeniu wyników konkursu, nie? A jeszcze dziewuszka by sobie, wiecie, na hulajnodze śmigała w lato, zarąbiście było. Prokuratura uznała, że nagroda przez cały ten czas, przez roztargnięcie dyrekcji, stała w szkolnym kantorku. Ciekawe, kto nią jeździł, nie? Zapewne nauczycielka. Policja nie dopatrzyła się znamion popełnienia przestępstwa, zabawka kosztuje mniej niż pięćset złotych. No, tylko że tutaj mamy kwestię podrobienia podpisu, więc tutaj mamy przestępstwo, no ale Bagiet zapewne lepiej o tym powie. Nieważne, czy jest to pięćset czy tysiąc złotych, czy ma akumulator, czy nogą się <laughs> odepchnie, dziecko się cieszy, tłumaczy matka. Dogadaliśmy się i jest super. Ja pierdzie, co w ogóle za idiotyzm. Ja w ogóle, kurde, historię z życia audiologa. Pamiętam, byłem kiedyś, moi drodzy, na zawodach sportowych i razem z najszybszym kumplem z klasy braliśmy udział właśnie w sprincie chyba na sto metrów. I to, moi drodzy, nigdy mi się nie potrafiło go udać wyścignąć. Nigdy w życiu. Jednak podczas tych zawodów, moi drodzy, widziałem to dokładnie. O długość palców, moi drodzy, moich palców, faktycznie wyprzedziłem go na mecie. Ale on dostał pierwsze miejsce. No, moi drodzy, wy bolcowali mnie w pupala normalnie. No i przyszedłem do chałupy, pamiętam, byłem taki, i jeszcze dostał taką, wiecie, cały, jakieś takie kurde Pokemony dostał, wiecie, Pokebole i coś tam. No i ja ta, no zazdrościłem mu jak nie wiem co i czułem się mega tak naprawdę niedowartościowany i tak naprawdę oszukany z tego całego powodu. I pamiętam, że ojcu to powiedziałem i ojciec dał mi chyba tam dwadzieścia złotych czy coś. Kiedyś zabawki były tańsze, tym bardziej te chińskie. I poszedłem sobie, pamiętam, do sklepu i kupiłem sobie te zabaweczki. No i się cieszyłem. Znaczy, no trochę ciulowo, że medalu nie dostałem, no ale walić. Miałem Pokemony, miałem Pokemony. <laughs> Dobra. Yy, ale moi drodzy, w tym wszystkim mamy drugie dno w tej całej historii. No bo możecie sobie wyobrazić, no dobra, no to przecież sprawa została wyjaśniona, dziewczyna dostała, wiecie, no nagrodę i jest git. Nie. Sprawa zakończyłaby się polubownie, gdyby nie drugie dno. Prokuratora wzięła pod lupę nauczyciela matematyki, który zgłosił przywłaszczenie. Kochani, dowody, które zebraliśmy, uprawdopodobniły fakt popełnienia przez tego mężczyznę dwóch przestępstw w stalkingu, wyjaśnia Łukasz Wawrzyniak. Prokuratora podejrzewa, że nauczyciel z powodu prywatnego zatargu zaczął oskarżać i, nie, i nękać nauczycielkę. Szkoła w Zalesiu miała dowodzić, że sprawa hulajnogi stała się pretekstem do licznych pomówień, pomówień ze strony byłego pracownika. Ten znalazł już pracę w innej szkole. Ale ogarniacie motyw? Najprawdopodobniej dwóch nauczycieli się nie lubiło. Znaczy, naj, nie, no najprawdopodobniej się nie lubiło. No laska ewidentnie <laughs> chyba ukradła dziewczynce hulajnogę. Nie wiem, może dla swoich bąbelków.
Yy, ukradła hulajnogę i kurde oskarżyła gościa o stalking. Czajcie? To jest tak samo jak ktoś by wam ukradł telefon, wy byście chcieli go odzyskać, byście do niego pisali, dawaj telefon, dawaj telefon, dawaj telefon, dawaj telefon, a on by to zgłosił na policję, <laughs> że go stalkujecie i byście jeszcze, moi drodzy, mieli przerąbane. Nie. Szkoła autentycznie, według mnie, kochani, przechodzi ludzkie pojęcie. I ja mam do was pytanie, w sumie takie już z ciekawości, autentycznie. Powiedzcie mi, jaką najlepszą nagrodę na konkursach jakichkolwiek wy wygraliście, albo mieliście wygrać, albo może w ogóle mieliście taką historię, albo może taką podobną do mojej, że coś powinniście wygrać, albo dupa. Eee, no w sumie ciekaw jestem, jak to w ogóle wygląda w reszcie Polski. Co wy na to? No to co? Słyszymy się już niebawem. Trzymajcie się, misiaczki, do kolejnych absurdów. Bang! No i bądźcie grzeczni, pamiętajcie. Nigdy nie bądźcie jak dorośli. Dorośli są głupi, dlatego ja nie jestem dorosły. Na pewno nie ciałem. Znaczy nie, ciałem jestem dorosły. Na pewno nie duszą. <laughs> Trzymajcie się, yo!